Co prawda koń wyhodowany i należący do pana Andrzeja Gołasia, ale jest to inny koń niż jest w katalogu. Przed nami klaczka o nazwie Electra Sunrise. Jest to córka ogiera Emerald, a więc z rodu ogiera Ultimate poprzez Diamandę Semili. Emerald, przypomnę, finalista Igrzysk Olimpijskich w Rio de Janeiro, a wcześniej wicemistrz świata koni sześcioletnich w skokach przez przeszkody. Cała kariera sportowa tego słynnego reproduktora była związana z holenderskim jeźdźcem Harry Smolders, dosiadał tego konia. Aktualnie bardzo silnie promowany w hodowli, bardzo duża liczba potomstwa Emeralda jest prezentowana na różnego rodzaju pokazach hodowlanych. Natomiast matka klaczki Electra Sunrise to klacz Moulin Rouge, klacz y, polskiej hodowli, polski koń szlachetny półkrwi. Y, startowała ona pod Aleksandrą Lusiną Gołaś na poziomie konkursów sto trzydzieści centymetrów, a jest córką ogiera Ekwador, ogiera polskiej hodowli, na którym pani Aleksandra zdobyła tytuł mistrzyni Polski w skokach przez przeszkody seniorów. Ekwador to dalej Elvis z rodu ogiera Furioso, z matki po ogierze Alube, a więc z rodu ogiera Alme. Natomiast matka Moulin Rouge, babcia prezentowanej Elektry Sunrise, klacz Malanda, to pierwszy koń, na którym Aleksandra Lusina-Gołaś startowała w konkursie klasy Grand Prix na zawodach międzynarodowych. Córka ogiera Ekwador. To także reproduktor z rodu ogiera Furioso. Wspominałem już o tym, że ojciec Elektry Sunrise, holenderski ogier Emerald, to y, bardzo popularny dzisiaj reproduktor. Pamiętać trzeba jednak o tym, że jest to koń potężnej budowy, bardzo kościsty, bardzo rosły i wiernie przekazujący te cechy na swoje potomstwo.
Jeszcze kawałek kłusem, tak, może tak, zagalopuje.
Dziękujemy za prezentację klaczki. Tutaj taką wpisana, jeżeli chodzi o typ, dobrze umięśniona, e, atletyczna budowa, ale jak zwykle trochę w kwadracie jest za bardzo i krótkonoga. Chcielibyśmy jednak więcej długonożności, tym bardziej, że jest w kwietniu urodzona. E, wszystko jest w harmonii, wszystko proporcjonalnie, tylko wszystkiego ciut za mało. Troszkę więcej linii byłoby mile widziane, ale cztery przecinek jeden, dobra ocena. Jeżeli chodzi o pokrój, poprawna, tutaj bez większych zastrzeżeń, no na poziomie cztery przecinek trzy byśmy powiedzieli tutaj, ta, jeżeli chodzi o rozwój kopyty, kopyta, tutaj wszystko razem, ruch. E, cztery trzy, chcieliśmy zobaczyć galop, bo dobrze w kłusie, pchając troszkę na, na zewnątrz, staw skokowy by się do tyłu się odpycha, ale dobra, rytm, elastyczna, troszkę traci w wstępie niestety, ale poprosiliśmy o galop, galop dość, dość na dobrym poziomie, więc dlatego ruch na poziomie cztery przecinek trzy. Jest dość tego samouniesienia, dość utrzymuje takt, równowagę, wszystko to, co powinien mieć przyszły koń sportowy, możemy tu zobaczyć. Zdrowie, rozwój, dobrze, jak wszystkie prawie tu źrebięta, cztery przecinek trzy. Dziękujemy bardzo.
Równe siedemnaście.